Aqua i Akane zrywają. Chłopak już wie, kto jest jego ojcem, dlatego może w spokoju odciąć się od Kurokawy, nie narażając jej na niebezpieczeństwo. Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omówienia mangi Oshi no Ko. Dzisiaj na taśmę wjeżdża rozdział 99 pod tytułem Wieczór przy alkoholu. Słyszałeś, Nishino? Rozdział dla ciebie. Standardowo materiał skupia się w głównej mierze ze streszczenia fabuły rozdziału, co kończy moja krótka opinia o nim i tym, co wnosi do całości fabuły. W tym momencie ostrzegam was przed oczywistymi spoilerami z mangi, a także proszę was o łapkę w górę i suba. Tymczasem przyszła pora, by przejść do nowego wątku. Rozdział otwiera dosłownie kilka kadrów, gdzie Aqua streszcza główny problem z Hikaru Kamikim. Oczywiście kwestia tego, że był nieletni, gdy doszło do zbrodni, uniemożliwia osądzenie go w świetle prawa, ale Aqua i tak zamierzał zgotować mu najgorsze możliwe męczarnie. Aqua, ja absolutnie nie chcę cię podpuszczać, ale słyszałeś może o serii filmów pod tytułem Piła? Akcja przenosi się do biura, gdzie Yoshizumi ma niemały problem. Otóż wyciekły nagrania z poprzedniej działalności twórczej jego siostry, gdzie pokazywała twarz. Jest to bardzo problematyczna sytuacja, albowiem idzie rozpoznać jej głos, a w tamtych czasach wysławiała się bardzo nieprzyzwoicie i obsmarowywała prawie każdego, co przy sławie osiągniętej dzięki znajomościom jest jej nie na rękę i musiała wstrzymać streamy. Ruby mówi, że w sumie to dość kłopotliwe, ale od razu proponuje błyskotliwe rozwiązanie, jakim jest dołączenie do Bikomachi. Nie żebym miał coś przeciwko dołączeniu słodkiej VTuberki do drużyny idolek, ale Ruby wystrzeliła z tym tak bardzo z dupy, jakby to ona odpowiadała za wyciek. Nawet nie mówcie, że nie. Yoshizumi mówi, że ostateczna decyzja należy do jego siostry. Ruby mówi, że jego siostra jest urocza i mogłaby przypaść do gustu fanom, dlatego powinien ją zapytać. Rozdział skupia się na Arimie. Dziewczyna jest zdołowana tym, co zaproponowała Ruby. Siostra Yoshizumiego była urocza i z charakteru podobna do niej, lecz ona miała swoją fanbazę, plus mogła podkraść jej fanów. Arima nie do końca rozumiała, co jej niby przeszkadzało w potencjalnej nowej członkini Bikomachi. Przecież ich zespół był bardzo popularny, a przychody się ustabilizowały. Tym, co przeszkadzało Arimie, był fakt, że nie robiła tego dla pieniędzy. Była najmniej popularną idolką w całej grupie. Nie miała żadnych zleceń poza tymi jako idolka, a nawet jak już jakieś dostawała, to razem z Ruby. Ich sukces zawdzięczali właśnie jej. Ona była jedynie dodatkiem. Arima zadaje sobie pytanie, dlaczego w ogóle została idolką. Przed oczami przelatuje jej widok Aquy z jej glowstickiem, a potem scena, gdy Aqua ją od siebie odrzucił. Kana chciała stać się jego gwiazdą. W głębi duszy uznała, że to postępowanie jest głupie i nazywa samą siebie idiotką. Nagle do Arimy ktoś dzwoni. Akcja przenosi się do baru, gdzie Arima spotyka się ze swoją znajomą. Od razu zauważa, że to specjalny zamknięty lokal tylko dla członków. Jako idolka nie powinna pokazywać się w takich miejscach. Jej znajoma mówi, że to jest norma. Pokazuje jej siedzące niedaleko aktorki, mówiąc, że są stałymi bywalcami. Arima musiała nieco wyluzować. Gdy pada pytanie o picie procentów, Kana przez chwilę się waha, ale uświadamia sobie, że jeśli nie łyknie niczego, to znajoma może mieć o niej złe zdanie. Pamiętajcie, kochani, może i jestem autorem Crossverse, gdzie jedno z najwyższych bóstw A także Cross Springer to alkoholicy, ale nie pochwalam picia na umór, a także picia z czystej przyzwoitości. Asertywność to ważna cecha, dlatego pamiętajcie, aby nigdy nie pić procentów, jeśli nie macie na to ochoty. Wiem, że czasem jest to ciężkie, zwłaszcza w tym kraju, ale grunt to zgadzać się na rujnowanie sobie zdrowia z własnej woli. Do stolika dosiada się nieznany Arimie facet, deklarując, że będzie pić w imieniu Arimy. Kana oczywiście wie, kim on jest, bo dostała SMS-a od znajomej, że tam będzie. Jest to wpływowy reżyser, który zgarnął tegoroczną nagrodę za najlepszy film. Masanori Shima. To jego obecność była głównym powodem, dla którego Arima zapuściła się do takiego lokalu. Przyszła tam z naiwną myślą, że jeśli reżyser ją polubi, to być może dostanie jakąś rolę. Shima mówi, że oglądał film, w którym Arima występowała za młodu. Arima z kolei wychwala film Shimy. Do rozmowy włącza się znajoma Arimy, która zagaduje Shimę odnośnie zespołu Bikomachi. Reżyser mówi, że producent rozważał złożenie Ruby propozycji współpracy. Znajoma Arimy mówi, że trochę zazdrości Kanie, albowiem od małego była urocza i miała predyspozycję do zostania idolką. Kane dołują te słowa. Odpowiada, że jest jedynie dodatkiem do Ruby i nie zostało jej absolutnie nic. Shima mówi jej, że to nieprawda. Wychwala jej zdolności, dodając, że to producenci nie wiedzą, jak wykorzystać potencjał z nich płynący. On by potrafił. Pyta ją, czy nie chciałaby się wymienić numerami. No i mamy przerzucenie się z wątku zemsty do wątku Arimy Kany. Dla osób, które myślą, że teraz olewamy wątek zemsty, to uspokajam. Wątek Arimy Kany będzie furtką do dalszego biegu wydarzeń związanego z pościgiem za tatuśkiem. Ale to za kilka rozdziałów nabierze dla was sensu. No właśnie, wróćmy na chwilę do początku. Kwestia siostry Yoshizumiego. Do końca tomu 11 kwestia dołączenia Mimi do zespołu nie została dalej poruszona i nie słyszałem, aby Bikomachi urosło do 4 członków, aczkolwiek nie da się ukryć, że to naprawdę wyglądało na sprawkę Ruby. I zanim ktoś stanie w obronie blondyneczki, to ja tak tylko przypomnę, że Ruby obecnie nie ma żadnych hamulców, żeby niszczyć ludziom życie i karierę w ramach zyskiwania coraz większej sławy. Prawie rozwaliła program Dokopmy się do sedna, niszcząc karierę Urushibary, naraziła Yoshizumiego na problemy, a finalnie wykorzystała miłość do cosplayu Mei, aby nakręcić dramę, którą wykorzystała do napompowania sławy programu. Do tego od tak sprawiła, że Yoshizumi poświęcił wszystko, co sobie wypracował w obszarze telewizyjnym, przerzucając się na bycie menadżerem. Także zrozumcie, ale to, że Yoshizumi przychodzi, mówi, że siorka ma problemy, a Ruby mówi, że ej, no w sumie jak ma problem, to niech wbija do nas, śmierdzi szwindlem na kilometr, okej? Ale ten rozdział nie o tym. Już od jakiegoś czasu wiemy, że Arimy to życie niespecjalnie rozpieszcza. Choć Akane obecnie nie może się pochwalić, że ma chłopaka, to nadal ma sukcesy na koncie. Ruby co prawda straciła nadzieję na spotkanie z doktorkiem i co prawda nie wie, że doktorek jest bliżej niż mogłoby się jej wydawać, ale sławą to ona się może pochwalić. Mem może i lada moment 30 stuknie, ale nadal ma swoją fanbazę. Tymczasem Arima czuje się jedynie jak dodatek do tła. Ciężko harowała na sukces i dała popis swoich zdolności na deskach teatru przy okazji projektu Tokyo Blade, a mimo to finalnie zostaje z niczym. Jak ma zlecenia, to z Ruby. Jak ktoś kojarzy Bikomachi, to przez Ruby. A tutaj pada propozycja, że urocza VTuberka, która z charakteru jest podobna do niej, dołączy do zespołu.
Nie da się ukryć, że Kana przechodzi teraz ciężki okres i nic nie wskazuje na to, aby jej sytuacja miała ulec poprawie. No i nagle ten telefonik od znajomej, która mówi, aby wbiła do baru, bo będzie tam reżyser. I generalnie od razu mówię, co byście nie sądzili o Shimie przez następnych kilka rozdziałów, ja uważam, że to naprawdę spoko gościu. I może on być dla Arimy ratunkiem, nie ma co. Shima jest nową postacią w tej serii i to właśnie z nim będą związane najbliższe wydarzenia, choć nie pamiętam, aby potem miał do odegrania jakąś ważną rolę. Reżyser okazuje się kojarzyć Kanę, z tego co mówi jest jej fanem, do tego uważa, że jest w stanie wykorzystać potencjał drzemiący w jej umiejętnościach. I choć przez jakieś 2-3 rozdziały może się on wam wydawać dupkiem, tak bardzo szybko pokaże, że wcale taki nie jest. Naprawdę jak na to, co prezentuje sobą chociażby Urushibara, to Shima szybko okaże się, że nie gra w grę show biznesu tak jak reszta. Można by rzecz jasna dodać, że Arima znowu leci po nieczyste zagrywki świata show biznesu, ale tak na dobrą sprawę tutaj idzie ją zrozumieć. Gdy jakaś sława sięga dna, to ciężko się od niego odbić. Owszem, można mówić, że gdy sięgniesz dna, jedyna droga prowadzi w górę, ale świat show biznesu to nie morze, a przepaść, gdzie im cięższe są twoje czyny, tym bardziej grawitacja jest dla ciebie okrutna. Inaczej ma się to chociażby do Mem, która ma obecnie mały wzrost popularności, a nie tak jak Arima całkowity brak tej popularności. Gwiazdy, które dotyka zerowa popularność, mimo dawnego piku, mają ciężej, aby odzyskać sławę, gdyż musiałyby zaczynać od zera. Gdy ktoś ma tymczasowy zastój, wystarczy, że jedynie poczeka albo zmieni coś w twórczości, aby ruszyć dalej. No tak, powiedział ten, co poczekał, aż się skończy drugi sezon Oshi no Ko i zacznie trzeci sezon ReZero, żeby omówienia miały wzięcie. A wy myśleliście, że jak to działa? Jakby te serie były martwe od dekady, to by się nie sprzedawały. Czekamy na drugi sezon Jigokuraku i może jadąca trupem playlista ruszy. <laughs> Haha, ja też gram nieczysto, skurwysyny. Arima obecnie znajduje się w zespole, gdzie Mem ma mały zastój, tudzież wolniejsze tempo wzrostu popularności, a także Ruby, której sława rusza z kopyta. Niby udowodniła Akane na deskach teatru, że dalej ma w sobie to coś, ale tak na koniec dnia, co to zmienia w jej sytuacji? Absolutnie nic. Choć ja sam jestem wielkim fanem Akane Kurokawy, a także stwierdzenia, że ciężka praca zaprowadzi cię na szczyt, tak czytając Oshi no Ko jestem również świadomy, że świat show biznesu to nie jest cukierkowy świat battle shounenów, gdzie faktycznie ciężka praca doprowadzi cię tam, gdzie chcesz stać. Arima, aby wrócić do gry, musi się chwytać takich metod i tak długo jak nie przekracza pewnych granic, nie można mieć jej tego za złe. Przynajmniej ja tak to widzę. A wam jak podobał się rozdział? Dajcie znać w komentarzach. Wbijajcie także na mojego Twitcha, Wattpada, Facebooka, TikToka, Xa, Instagrama, a także kanał współtworzony z Nishino, gdzie jeszcze dzisiaj widzę się z niektórymi na streamie. Tym razem na pewno. Już ogarnąłem weryfikację i mogę prowadzić streama na kanale wspólnym. Także jeśli lubicie Yu-Gi-Oh!, tudzież chcecie zobaczyć Snake Eyesy czy inne kasztiry, jak klepią mi dupsko, to zapraszam. Na tym kanale widzimy się już niedługo w kolejnym materiale z rozszerzania Lore Crossverse, gdzie poruszę temat wielkiego wizjonera. Kolejny materiał z Oshi no Ko w sobotę za tydzień. Tymczasem to tyle na dzisiaj. Do zobaczyska, ludziska.